No zobaczcie, czyli cały taki ten, cały taki zestaw się pakuje. No zobaczcie, to już jest przygotowane. Wkładamy całą taką rolę. I okej.
Press 5 seconds and here.
Aha. Pokazuje proces zgrzewania, tego pierwszego zgrzewania, bo już każde kolejne zamknięcie już jest jednocześnie zgrzaniem początku.
3 minutes.
A, 3 minuty. 3 minuty to trwa. Słuchajcie, już się proces kończy, bo tylko ten pierwszy proces trwa 3 minuty, a później to już minutę. O. I to jest ten pierwszy początek. Tak, zobaczcie, mamy już tutaj gotowy woreczek do załatwienia się. Tutaj mamy na 26, czyli on zlicza, ile woreczków nam jeszcze zostało. Po 6 takich posiedzeniach trzeba po prostu opróżnić toaletę. Zobaczcie, o tutaj, o, zobaczcie, tu jest taki zbiorniczek, normalnie idziemy i wyrzucamy do kosza. Ok. O. O, i tutaj jest super, zobaczcie, wszystko jest ładnie zgrzane, także nie ma możliwości, czy jedynka, czy dwójka, to nie ma znaczenia, robimy to, co chcemy. Ok. Ok. Thank you very much.
Thanks.